Cześć, witajcie w kolejnym filmie z cyklu wywiadów z indeksem w kieszeni. Moim dzisiejszym gościem jest Bartek. Cześć, witaj.
Cześć, witam Cię również.
Bartek, prowadzisz zajęcia przygotowujące do matury z WOS-u, natomiast zanim przejdziemy do tego tematu, to widzowie na pewno chętnie by usłyszeli parę słów na twój temat. Mógłbyś nam proszę na przykład powiedzieć, gdzie studiujesz?
Ja aktualnie kończę prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Poza tym już pracuję w branży prawnej, jestem młodszym prawnikiem w jednej firmie. No a poza tym aktualnie prowadzę zajęcia z kursów maturalnych z wiedzy o społeczeństwie.
Jasne, brzmi to fajnie. A powiedz proszę, w którym momencie rozpoczęło się twoje zainteresowanie tą tematyką? Czy był to jakiś moment konkretny, czy bardziej naturalny proces?
W moim przypadku to chyba raczej trzeba powiedzieć, że był to bardziej naturalny proces, ponieważ ja takimi dziedzinami jak polityka, historia, czyli również pokrewny do WOS-u przedmiot, a nawet jego część, jeśli mówimy o najnowszej historii, interesowałem się w zasadzie od 6-7 roku życia, więc można powiedzieć, że to był zdecydowanie naturalny proces.
Okej, no czyli faktycznie od dawna to zainteresowanie gdzieś w tobie jest. No to chyba jesteś odpowiednią osobą, żeby prowadzić tego typu zajęcia, chociażby ze względu na swoją pasję. To może przejdźmy już konkretnie do arkusza maturalnego. Co takiego się w nim znajduje? Jaki rodzaj zadań powinniśmy się spodziewać?
Na arkuszach maturalnych, i to niezależnie, bo w tym momencie mamy do czynienia z pewną reformą maturalną, która jest konsekwencją reformy szkolnictwa, która zlikwidowała gimnazja, przywróciła ośmioklasową szkołę podstawową. Mimo wszystko pewne schematy pozostają. Pierwsze zadania dotyczą oczywiście socjologii, polegają na tym, że mamy pewien tekst źródłowy, opisane jakieś zjawiska i musimy tutaj scharakteryzować, jakie to są zjawiska, czyli krótko mówiąc ważna jest z jednej strony analiza z tekstu, a z drugiej strony znajomość konkretnych zjawisk społecznych. Kolejne zadania dotyczą bardziej również z jednej strony wykorzystania wiedzy w praktyce, analizy tekstów źródłowych i to też mówię swoim kursantom, że nie zawsze jakby trzeba sięgać po tą twardą wiedzę, co się ma w pamięci. Nieraz to wszystko jest podane na tacy i to bardzo często zdarza się w przypadku matury z WOS-u, że odpowiedzi są już w tekstach źródłowych. Wystarczy tylko odpowiednio je przeczytać i mieć odrobinę takiej wiedzy, myślenia skojarzeniowego, żeby pewne elementy połączyć. Nie, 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 nie.
Tylko takie typy zadań się znajdują, czy jest tam również pisanie tekstu własnego? Jak to wygląda?
Nie, nie, nie. Oczywiście Ważnym zadaniem na maturze pozostaje wypracowanie. Ono co prawda teraz ma lekko uproszczoną formę, ale żeby no nie było tak pięknie i tak różowo, z kolei pisanie pisma procesowego, które kiedyś było dużo łatwiejsze i za mniejszą ilość punktów, dzisiaj wymaga już od maturzysty napisania w zasadzie pisma samemu, a przynajmniej tej jego zasadniczej części.
Mhm. I czy to jest właśnie element najtrudniejszy zazwyczaj dla kursantów, czy coś innego?
Zdaje się, że pisanie pism procesowych jest tym, co obecnie wzbudza największy strach i obawę.
Jasne. No dobra, no to skoro wzbudza to strach i obawę, no to należałoby się jakoś do tego przygotować. To teraz moje pytanie, kiedy najlepiej rozpocząć te przygotowania? We wrześniu, czy może rok jeszcze wcześniej?
Wydaje mi się, że no taki rok to minimum dobrze sobie przygotować na naukę, na zajęcia z wiedzy o społeczeństwie. Jakby rok to moim zdaniem jest taki minimum, żeby rzetelnie przygotować się do tej matury.
No dobra, no to skoro już ustaliliśmy, że rok nam jest potrzebny, no to rozpocznijmy te przygotowania. W jaki sposób możemy się przygotować w kontekście kursów przez Ciebie prowadzonych?
Na moich kursach poruszamy kilka aspektów. Pierwszy aspekt, taki nieoczywisty, to są prasówki. To oznacza, że rozmawiamy sobie na bieżące tematy, które wydarzyły się w ostatnich dniach. Z tego tytułu, żeby po pierwsze zainteresować przedmiotem, a po drugie, żeby pogłębić wiedzę o takiej aktualnej sytuacji w świecie. Chodzi o to, że matura z wiedzy o społeczeństwie sprawdza także taką wiedzę, powiedzmy, wszelaką, która gdzieś jest w przestrzeni publicznej i interesując się tym na bieżąco, czytając, jesteśmy w stanie wiele tutaj rzeczy się dowiedzieć.
Okej, no czyli w ten sposób wyglądają zajęcia grupowe, natomiast jest to tylko element pewnie tych Twoich zajęć.
Tak, jest to tylko element. Dalsza część no to jest omawianie najważniejszych kwestii, a w przypadku całorocznego przygotowania wszystkich kwestii związanych z wiedzą o społeczeństwie, czyli poruszamy zarówno tematy związane z socjologią, tematy związane z politologią, stosunkami międzynarodowymi, zarówno kwestie związane z prawem. Tak, żeby po prostu, bo mamy rok, żeby to tak gruntownie przerobić. Zazwyczaj zostaje jeszcze trochę czasu na koniec, żeby wówczas już całkiem pod takim powtórkowym jeszcze kątem sobie wszystko usystematyzować, powtórzyć, przerobić zadania maturalne, żeby po prostu ten wynik był jak najlepszy.
Jasne. A które z tych zagadnień, które wymieniłeś, dla uczniów zazwyczaj jest najtrudniejsze? Oraz czy jest jakiś sposób, żeby to zagadnienie gdzieś im przybliżyć i umilić?
Zauważyłem, że bardzo na przykład dużą trudność poza pismami procesowymi sprawiają konflikty międzynarodowe oraz na przykład proces legislacyjny.
No to proces legislacyjny zawsze fajnie jakoś tam kursantom objaśnić, też troszeczkę na tablicy rozrysować. Ostatni mi kurs wyszedł humorystycznie, bo to się proces legislacyjny, bo to zbiegło się z mistrzostwami świata, w związku z czym jedna nawet maturzystka skomentowała, że wygląda jak taktyka Czesława Michniewicza, tak, ale dzięki takim humorystycznym skojarzeniom od razu jakby człowiek łapie, tak? Proces legislacyjny, taktyka Michniewicza, już jest jakiś tutaj humor, a jak jest humor, to zostaje w pamięci.
No jak najbardziej.
A jeśli chodzi o konflikty międzynarodowe, to także omawianie ich po kolei najważniejszych, systematyzowanie i tu też prasówka się przydaje, bo te konflikty nieraz międzynarodowe to one nie skończyły się kiedyś, trwają często jak załóżmy Izrael, Palestyna po dziś dzień, więc no łatwo sobie w ten sposób też to usystematyzować. Trochę na maturze z WOS-u też przydaje się geografii tej politycznej. Ja też zwracam uwagę, nawet jeśli to są proste pytania, ale żeby jednak usystematyzować tę wiedzę, żeby umieć rozpoznawać na przykład na mapie, które to jest państwo, tak?
Mhm.
Dobrze jest też znać jego stolicę, tak w przypadku na przykład Europy.
Jasne. Dotychczas rozmawialiśmy o zajęciach grupowych, a czy jest jakaś możliwość nauki dla osób, które wolą pracę indywidualną?
Myślę, że jestem otwarty też na tego typu wyzwania. Jeśli będzie takie zainteresowanie, to ja bardzo chętnie również się jego podejmę.
Jasne. Te zajęcia grupowe, które prowadzisz, rozpoczynają się zapewne na początku roku, we wrześniu, grudniu?
Raczej mówimy tutaj o końcu października, początku listopada. To wynika także ze względów organizacyjnych. Wiadomo, rok szkolny się zaczyna, no najpierw jest to pierwsze zetknięcie się z przedmiotem. Ta faza, że no warto byłoby usystematyzować tę wiedzę, no i wtedy z pomocą przychodzi indeks w kieszeni, żeby tą wiedzę usystematyzować.
W porządku. A co dla tych, co przegapią tę pierwszą turę zapisów, którzy może w styczniu dopiero się zorientują, że chcieliby podejść do matury?
Mamy także w naszej ofercie na przykład kursy intensywne w ramach ferii zimowych, wówczas co drugi dzień w paśmie czterogodzinnym, przy czym pół godziny jest też przewidziane na przerwę, żeby tak no, nie zmęczyć wszystkich. Jesteśmy w stanie tak najważniejsze rzeczy przerobić z matury, no bo na wszystko też jakby w takim wąskim okresie nie starcza czasu. Tak samo kurs wiosenny jest przed maturą, tak więc to wszystko jesteśmy w stanie, szczególnie te takie kluczowe elementy jak prawo, jak stosunki międzynarodowe, instytucje, Jak także konflikty międzynarodowe przerobić.
Okej, czyli każdy raczej znajdzie coś dla siebie, nawet jeżeli trochę zaśpi z zapisami.
Dokładnie tak.
Dobra, super. A teraz już zbliżając się powoli do końca naszego spotkania, chciałem spytać o materiały, z których korzystacie na zajęciach. Zakładam, że to są jakieś prezentacje, ale być może coś jeszcze. Opowiedz mi proszę o tym.
To są przede wszystkim prezentacje. To są prezentacje nasze autorskie, przygotowane w oparciu o podstawę programową z wiedzy o społeczeństwie, jak również w oparciu o kwestie związane z olimpiadami przedmiotowymi, bo też warto podkreślić, że Indeks w Kieszeni również przygotowuje do olimpiad przedmiotowych. To jest taka podstawa. Zazwyczaj też ode mnie kursanci dostają jakieś takie materiały pomocnicze związane z konkretnymi tematami, że na przykład, nie wiem, jak są konflikty międzynarodowe, no to jeszcze jak mam jakiś taki materiał pomocniczy, który mogę gdzieś tam przesłać dalej, no to też to robię.
Okej, jasne. No czyli to są te materiały. To chyba już wiem wszystko tak naprawdę, jeżeli chodzi o czasowość oraz sposób przygotowań. Miałem jeszcze do Ciebie ostatnie pytanie, a konkretnie, czy jest jakaś specyficzna wskazówka lub porada, której udzielasz uczniom w celu skuteczniejszej nauki albo po prostu pozwolenia uniknięcia jakichś dalszych błędów?
Znaczy, ciężko to nazwać specyficzną poradą. Raczej wydaje mi się, że to jest taka porada uniwersalna. Przede wszystkim są takie dwa elementy. I tu mówię o takich uniwersalnych rzeczach, bo to, że trzeba opanować materiał, to jest jakby rzecz jasna. Ale dobrze jest naprawdę analiza tekstu źródłowego, bo tam jest często wiele ukrytych rzeczy. A drugi aspekt to jest taki, żeby umieć odpowiadać na pytania otwarte. Zauważyłem, że jest jednak problem z wyczerpywaniem tematu przez maturzystów, co skutkuje niestety tym, że nie wiem, jeśli jest zadanie za 2 punkty, to potem na przykład będzie jeden albo może nie być wcale, tak? I w tym momencie lecą punkty niepotrzebnie, bo czasem na przykład ktoś ma dobry tok myślenia, ale brakuje jeszcze, żeby go tam tak jeszcze doszlifować. I właśnie też zwracam uwagę na to, żeby jednak te odpowiedzi były jak najpełniejsze. To wychodzi wbrew pozorom najmocniej na wypracowaniu. Kiedy wydaje nam się, że no poruszyliśmy temat, a potem okazuje się, że nie wyczerpaliśmy go, bo analizowałem wiele kluczy maturalnych, jeśli chodzi o wypracowanie i niestety, żeby uzyskiwać maksymalne punkty, no wymaga się jednak wyczerpania w zasadzie wszystkiego, co jest związane z danym tematem.
No tak, warto się postarać. W ostatecznym rozrachunku każdy punkt tak naprawdę się liczy podczas rekrutacji na studia. No dobrze, no to już wszystko wiemy w takim razie. Ja Ci dziękuję za rozmowę i do zobaczenia następnym razem.
Również dziękuję i zachęcam do udziału w kursach.
Super, dzięki.